W klasie maturalnej chodź na wagary. Niestety szkoła jest czasami przeszkodą w zdobywaniu wysokich wyników na maturze. Najlepiej wiedział o tym mój znajomy Stanisław, ponieważ napisał matematykę rozszerzoną na 100%. Ale jak to dokładnie zrobił? Zawarł pakt z rodzicami. Do szkoły chodził tylko po minimum frekwencji, a resztę czasu spędzał nad książkami, aby uczyć się tego, co było na maturze. Upraszczając, zajęcia szkolne są dostosowane do wymagań Ministerstwa Edukacji, a nie CKE. Dlatego omawiane tematy w szkole czasami rozjeżdżają się z tym, co będzie na maturze. Oceny nie liczą... Nie, dobra, dostanę depresji zaraz. Oceny nie liczą się na studia. Liczy się wynik z matury. Dlatego skup się na tym. Dzięki temu zyskasz przewagę i więcej czasu. Jeśli chcesz wiedzieć, jak dobrze napisać maturę, to zaobserwuj ten kanał. Cześć!